Witajcie kochani w kolejnym odcinku naszego vloga, w którym odwiedzamy najciekawsze atrakcje Dolnego Śląska wchodzące w skład turystycznej trzynastki. Dzisiaj zaczynamy od kultowego miejsca, o którym podejrzewam, że większość Was słyszała, ale powinniście wszyscy tu przyjeżdżać regularnie. Witamy w Zamku Książ. Moi drodzy, jestem w wyjątkowym miejscu, bo w Zamku Książ w Wałbrzychu jest ze mną Magda, która mi opowie, dlaczego zabrała mnie do, trochę do kina, trochę do kaplicy, a trochę do teatru.
A trochę jeszcze do teatru. Jesteśmy w sali niezwykłej w Książu, ponieważ rzeczywiście pierwsze przeznaczenie tej sali to zamkowa kaplica, potem przez długie lata teatr, a od roku tysiąc dziewięćset dziewiątego, za czasów naszej słynnej księżnej Daisy, powstaje tutaj zamkowe kino.
Daisy, właśnie. Ja bym chciała usłyszeć wszystko o Daisy, bo wydaje mi się, że to jest taka no, twarz waszego zamku.
Żeby usłyszeć wszystko, Małgosiu, to musiałabym Cię tu zatrzymać na dwa dni i dwie noce, ale pozwól, że rzeczywiście tak bardzo króciutko, bo to jest patronka naszego zamku. To jest osoba, która z tym zamkiem jest bardzo mocno związana, kobieta niezwykła. Przyjechała tutaj mając niespełna dziewiętnaście lat, przyjechała z Anglii, z zupełnie innego kręgu kulturowego, ale była tu bardzo szczęśliwa. W pamiętnikach pisze, że od pierwszej chwili zakochała się w swoim nowym domu, czyli w Zamku Książ, a oprócz tego, że zajmowała się działalnością charytatywną, była żoną, była matką, była księżną pszczyńską. Oprócz tego przeszła do historii jako posiadaczka najdłuższego na świecie perłowego naszyjnika. Bo ta nasza Daisy podczas podróży poślubnej miesiąca miodowego, który trwał siedem miesięcy niemalże, od swojego małżonka w Paryżu, czyli w tym mieście miłości, otrzymała prezent niezwykły. Prezent trzy i pół tysiąca idealnych w kształcie bladoróżowych pereł. Naszyjnik o długości niemal siedmiu metrów, sześć metrów siedemdziesiąt centymetrów. I właściwie co stało się z tym naszyjnikiem w latach trzydziestych ubiegłego stulecia, to jest jakaś wielka tajemnica Zamku Książ. My wszyscy, którzy tu pracujemy, chcemy te perły odnaleźć, ale coś nam kiepsko idzie.
Czyli każdy turysta, który tu przyjedzie, może przy okazji gdzieś tam strzelić okiem w prawo, w lewo, czy...
Poszukać tajemniczych schowków, poszukać tajemniczych miejsc, no i sprawdzić, czy tych pereł jednak w zamku nie ma. Wiemy, że w zamku nie ma.
<laughs> Nie trzeba było, bo ja już chciałam powiedzieć, idziemy szukać pereł. Pereł może nie znajdziemy, ale idziemy zobaczyć piękne wnętrza Zamku Książ.
A teraz czas na lekcję historii, bo miejsce to historycznie niezwykłe.
Małgosiu, co wiesz o Zamku Książ?
Że perły i że Daisy.
Zamek Książ to nie tylko księżna Daisy i jej słynne perły. Zamek jest o wiele starszy, ponieważ ma już ponad siedemset lat. To fundacja Bolka pierwszego Surowego, który na pewnym wzgórzu założył malutki rycerski zamek. W rękach Piastów świdnicko-jaworskich zamek pozostał przez sto sześć lat, potem przez długie lata nie miał stałego właściciela, aż do roku tysiąc pięćset dziewiątego, bo właśnie w tysiąc pięćset dziewiątym roku pojawił się tu Konrad pierwszy von Hoberg, później von Hochberg i dał początek rodzinie, która bez przerwy panowała w tym zamku przez ponad czterysta lat.
Kochani, pereł na zamku już niestety nie znajdziecie, bardzo mi przykro, ale jest jeszcze wiele innych powodów, żeby tutaj przyjechać. Jeśli chodzi o informacje techniczne, to na miejscu są parkingi, są toalety, jest gastronomia. Bilety można kupić zarówno online, jak i na miejscu. Zwiedzanie odbywa się albo z audioguidami, albo z przewodnikiem. Te trasy troszeczkę się od siebie różnią. Na miejscu organizowane są lekcje edukacyjne i warsztaty, więc warto sprawdzać stronę internetową i obczajać, co się dzieje na bieżąco. W zamku zobaczycie zarówno piękne sale pełne niesamowitych mebli, jak i obrazy, jak i przestrzenie mieszkalne. Także jest bardzo dużo do zobaczenia. Zobaczycie piękne tarasy ogrodowe, które są za moimi plecami. Można spędzić tu spokojnie calutki dzień. Przeszłam już szkolenie teoretyczne z historii zamku, teraz czas na szkolenie praktyczne. Zostanę etatową muszkieterką. A po szkoleniu zabiorę Was dalej do kolejnych atrakcji z Wałbrzycha i okolic. Teraz przyjechaliśmy do starej kopalni w Wałbrzychu i spotkałam niesamowicie przystojnego i atrakcyjnego kawalera. Nie wiem, czy kawalera, jeszcze się nie dowiedziałam. E...
Zajęty.
Pan Andrzej, proszę Państwa.
Witam serdecznie.
Pan Andrzej dwadzieścia pięć lat spędził pod ziemią jako górnik, a teraz dalej w miłości do podziemi spędza swój czas pod ziemią, żeby oprowadzać turystów.
Jesteśmy, drodzy Państwo, na Starej Kopalni w Wałbrzychu, a konkretnie w budynku warsztatów kopalni. Mamy tu zabytkowe y, maszyny. My stoimy na tle pieca y, opalanego gazem i kopalnia była samowystarczalna. Wiele napraw robiliśmy sami, potężne warsztaty z pełnym sprzętem, a w tym piecu można było nawet tysiąc dwieście stopni osiągnąć, także był przydatny. Ja, drodzy Państwo, zapraszam Was po całości. Zajrzymy sobie do innych obiektów, no i przede wszystkim pod ziemię.
Informacje techniczne. Na miejscu jest bezpłatny parking, bezpłatne toalety, jest gastronomia. Zwiedzanie odbywa się z przewodnikiem. Bilety możecie kupić i na miejscu, i online. Ale warto zaznaczyć, że nie samym zwiedzaniem stoi Stara Kopalnia. Na miejscu jest też B W A, czyli Galeria Sztuki Współczesnej. Jest mini centrum nauki Sowa. Odbywają się tutaj warsztaty, questy, gry terenowe, festyny, zabawy, wszystko. Dlatego kiedy będziecie wybierali się do Starej Kopalni w Wałbrzychu, sprawdźcie koniecznie na stronie internetowej, co jeszcze możecie tutaj zrobić, bo może się okazać, że zamiast dwóch godzin zwiedzania spędzicie tu cały dzień. Zwiedzanie u Was odbywa się zarówno na ziemi, jak i pod ziemią. No i w końcu zabrałeś mnie w te magiczne podziemia. Opowiedz mi proszę troszkę.
No jesteśmy, tak jak obiecałem, w naszej dziurze, poziom plus czterysta trzydzieści sześć, chodnik odstawy kamienia Wiesław, przystosowany na trasę turystyczną. Kopalnia nasza w ogóle powstała ponad dwieście pięćdziesiąt lat temu. Wydobywaliśmy tu doskonałej jakości węgiel, ale coś za coś. Kopalnie gazowe, niebezpieczne, specyficzne warunki, ciężkie warunki geologiczne, więc ciężka fizyczna robota, często na kolanach, na brzuchu. Ale węgiel był doskonałej jakości. Wałbrzych na węglu stał, czarne złoto, również białe, ale to już inna bajka o porcelanie. My udostępniamy tą tradycję górniczą u siebie, więc przede wszystkim muzeum jako takie, ale Stara Kopalnia to też taki punkt kulturalny w Wałbrzychu. Tu się dzieje. Można przyjechać do nas, zanocować, zjeść i spędzić cały dzień. Oficjalnie, moi drodzy, jesteśmy w chodniku odstawy kamienia Wiesław, poziom plus czterysta trzydzieści sześć. Fajnie to brzmi, a to jest tylko dziesięć metrów pod ziemią, <laughs> więc głębokość na kopalni mierzy się od poziomu morza, zrąb szybu czterysta czterdzieści sześć, my jesteśmy dziesięć metrów niżej, czterysta trzydzieści sześć. Nigdy nie udało się w naszych kopalniach mechanizacji wprowadzić. Zbyt ciężkie warunki geologiczne, duże nachylenie pokładów, liczne przerosty, uskoki, więc od początku do końca kilof, łopata, materiał wybuchowy. I mamy właśnie kilofy, mamy porządny pyrlik, czyli młot. Od czasu do czasu trzeba poprawić czymś dokładnie. No i najważniejszy sprzęt na kopalni, łopata, popularna sercuwa, chociaż ona ma swoją górniczą nazwę, mniej cenzuralną. Po śląsku to łagodniej brzmi, po prostu to babska rzyć. No trzeba przyznać, że kształt zbliżony.
Przypomina.
I trzecia rzecz, aparat ucieczkowy. Tak jak wspomniałem, kopalnie gazowe, niebezpieczne, więc ten tornisterek pięć kilo waży, ale pozwala przez godzinę oddychać na dole. W atmosferze niezdatnej do oddychania. Każdy był szkolony w posługiwaniu się tym aparatem i bez tego nie wolno było zjechać pod ziemię. Ten aparat kilkadziesiąt żyć ludzkich w polskich kopalniach ogólnie uratował. Ja osobiście go trzy razy używałem. Działał, jak widać. <laughs> Także jest to potrzebne. I to jest podstawowy sprzęt. Szczury u nas mocno rozpanoszone na wszystkich kopalniach. I szczura górnik nie skrzywdzi. To, to jest współpraca wzajemna. Szczury wyczuwają niebezpieczeństwo. Stara zasada górnicza, jak zobaczysz, że szczury uciekają, rób to samo.
Biegnij za nim.
Ja to pierwszego dnia usłyszałem od mojego opiekuna: synek, jak zobaczysz, że szczury wieją, masz być szybszy od nich. Sprawdziło mi się praktycznie po jedenastu latach dopiero. Faktycznie pewnego dnia, jako próbobiorca wyrzutowy pracowałem, wierciłem otwory badawcze i kątem oka zobaczyłem, że poszedł szczur. Jeden do tyłu, drugi, no to chodu. I wiertarki już nie znalazłem. Całe czoło przodka odeszło. One to wyczuły, ja bym tego nie wyczuł. Także miały u mnie kromeczkę chleba do końca mojej pracy. Na tym ta współpraca polegała. One nas ostrzegały, ale systematycznie nam wyżerały śniadania. <laughs> Także to trzeba było uważać. I to jest jedna z podstawowych zadań. Tu mamy akurat awarię na przewozie. Wozy się wywaliły, to się zdarzało. Trzeba posprzątać, więc sercuwa w łapy i jedziemy.
I sprzątam.
Po spągu i waga. I poprawka. No i pięknie, idzie to dobrze, tylko trzy razy szybciej.
Fajna, fajna.
<laughs>
Fajna ta atrakcja, panie Andrzeju, ale ja chyba jednak muszę jechać do kolejnej atrakcji.
A to zapraszam, podwózka gotowa. Zapraszam do lokomotywy. Nasza lokomotywka, y, wygląda kabina ciasno, ale technika siadania się liczy. Najpierw nóżka, potem pupcia, potem reszta. I trzeba się tak, ja to...
Nóżka, pupcia, reszta.
I jeszcze się poskładać ładnie, o tak. Najpierw nóżka, potem pupcią siadamy. I jesteśmy, proszę bardzo. I miłej drogi, jak słyszałem, Osówka na szlaku.
Osówka.
Pozdrowienia dla załogi z Osówki od kopalni w Wałbrzychu, od starej kopalni.
Dziękuję pięknie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jesteśmy przy trzeciej atrakcji. Prosto z Wałbrzycha przyjechaliśmy pod górę Osówka i będziemy zwiedzać tajemnicze podziemia. Ze mną jest Zdzisław Łazanowski, który opowie nam teraz krótko o historii tego miejsca.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, po tym jak Niemcy zaczęli przegrywać pierwsze bitwy w Związku Radzieckim, zaczęli myśleć o tym, ażeby stworzyć podziemne schrony dla wysokich funkcjonariuszy wojskowych. W czterdziestym, w połowie czterdziestego trzeciego roku przywieziono tutaj pracowników, różnych pracowników, tworzono infrastrukturę zewnętrzną, czyli doprowadzano drogi, montowano agregaty prądotwórcze, montowano kruszarki, pracowano bardzo ciężko i w pewnym okresie rozpoczęto drążenie podziemnych chodników. I na początku czterdziestego czwartego roku przywieziono tutaj więźniów, więźniów z niemieckiego obozu koncentracyjnego Gross-Rosen i tych ludzi zaczęto wykorzystywać do bardzo ciężkich prac pod ziemią. Niesamowity obiekt po tym małym otworze wejściowym. Nikt nie przypuszcza, że góra praktycznie jest pusta, a rzeczywiście tak się dzieje. Zapraszam do środka.
Jesteśmy w podziemnym mieście w Osówce, ale co to jest za pomieszczenie?
Jesteśmy w centralnej części obiektu. Najciekawszy obiekt we wszystkich, ze wszystkich obiektów w Górach Sowich. Nigdzie w dotychczas odkrytych nie zachowała się taka hala z oryginalnymi drewnianymi szalunkami, które pozostawiono pod koniec czterdziestego czwartego roku. Te boczne skały pozostawiono do podtrzymania tych mas betonu. Docelowo miały być wybrane, dołożone deski, dolany beton i w tym miejscu mielibyśmy dziesięciometrowej wysokości halę na długości osiemdziesięciu metrów. Tak jak wspomniałem, jesteśmy w centralnej części obiektu. Tu w kompleksie Osówki również możemy zobaczyć najwięcej takich wielkich przestrzeni.
Kiedy myślę o Osówce, od razu mi się nasuwa epitet tajemniczy. Tajemnicze miasto Osówka. To teraz chciałabym o tych tajemnicach trochę usłyszeć.
No tak, chodząc po podziemiach widzimy, widzimy korytarze w półmroku, widzimy wielkie hale, niektóre wybudowane, wiele ciemnych korytarzy.
Sytuacja związana jest z tym, że oficjalnych dokumentów do dnia dzisiejszego nie udało się uzyskać. Poza tym tutaj ludność napływowa, która przyjechała w roku czterdziestym piątym, czterdziestym szóstym, była informowana o różnego typu zdarzeniach, o sytuacjach, które Niemcy tutaj tworzyli, ale również w czterdziestym szóstym roku w Słowie Polskim uka- ukazywały się artykuły Zbigniewa Mosyngiewicza mówiące o kosztownościach, które Niemcy wywozili tutaj z Dolnego Śląska i w pewnych miejscach je ukrywali. Mamy trzy warianty tras turystycznych. Od niedawna taką nowoczesną trasę multimedialną, gdzie wychodzą w hologramach aktorzy, opowiadają historię drugiej wojny światowej.
Rządy terroru i masowy rabunek kontynentu nie wystarczają jednak do utrzymania nazistowskiego imperium. Trzecia Rzesza znajduje się na krawędzi bankructwa.
Jest również druga część zwiedzania, powojenne historie. Wtedy opowiadamy o historiach, które zdarzyły się po drugiej wojnie światowej. Jest to równie barwna historia jak historia budowy tego obiektu. Ona przebiega korytarzami, innymi korytarzami niż te, po których chodzimy na trasie historycznej, w zupełnych ciemnościach, tylko rozświetlają podziemia latarki, częściowo płynie się łódką, pokonuje kładki, które są pod wodą i ogląda się korytarze północne. W tym roku wprowadziliśmy taką trzecią trasę retro, zupełnie przy latarkach i tylko z komentarzem przewodnika wróciliśmy do pierwszych wypraw tutaj w latach siedemdziesiątych i w latach osiemdziesiątych.
Informacje techniczne. Parking na miejscu jest bezpłatny, toalety są bezpłatne, jest też tutaj gastronomia. Zwiedzanie odbywa się tylko i wyłącznie z przewodnikiem, a bilety kupujecie na miejscu. Uczyłam się już dzisiaj w szkole zamkowej na Zamku Książ, zostałam też muszkieterką. Przerzuciłam tony węgla w starej kopalni w Wałbrzychu. Poznałam też niesamowite tajemnice podziemnego miasta w Osówce. Czas odpocząć i pobyć trochę na łonie natury, a wałbrzyski region nadaje się do tego idealnie. Także do zobaczenia w następnym odcinku, a ja uciekam do lasu.